Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Rafał Baran z Życia na Filipinach. Jest ze mną... Kto tu jest ze mną? Emilia? Co się mówi?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Słuchajcie, wybieramy się właśnie w poniedziałek do szkoły. Zawieźć Emilię. Ja jeszcze jestem zaspany. Ale zaraz Wam wszystko wyjaśnię, bo dużo się u nas dzieje. Naprawdę dużo się dzieje, no i za kilka dni, no za 6 dni dosłownie lecimy do Polski, nie? Zaczynajmy odcinek.
Idziemy.
Idziemy, jedziemy. A więc słuchajcie tak, ostatnio nie było żadnego odcinka z takiego naszego normalnego życia, co się u nas dzieje, więc dzisiaj będzie takie trochę nadrobimy w tym wszystkim. Ogólnie chodzi o to, że jutro jest zakończenie roku szkolnego dla Emilii. W Emilii szkole jest ogólna tam cała, wiecie, podziękowanie dla nauczycieli, rozdanie dyplomów, ukończenia przedszkola. To jest bardzo duże wydarzenie, bo na Filipinach każda szkoła coś takiego obchodzi i to jest takie, wiecie, celebrowanie, jakieś tam pokazy, inne rzeczy. No i w Emilii szkole jest dopiero jutro, czyli tak naprawdę praktycznie pod koniec maja, bo jutro będzie, który jest? Which one is tomorrow? 28, nie?
29.
29, przepraszam, 29 maja. No więc jak pewnie pamiętacie, dlatego nasz wylot był planowany na początek maja, przepraszam, 28 kwietnia. Tak, zaspany jestem. No, a nasz wylot jest do Polski planowany na początek maja i dlatego tak specjalnie to planowaliśmy, dowiadywaliśmy się już wcześniej, kiedy Emilia kończy szkołę, żeby mogła tak oficjalnie sobie zakończyć tą szkołę z kolegami i koleżankami ze szkoły. No a wtedy będziemy mogli na spokojnie lecieć. No bilety oczywiście już mamy kupione, więc dosłownie zostało chyba 6 dni, no w zasadzie 5 dni i lecimy do Polski. Pierwsze oczywiście musimy się dostać do Manili, później mamy tam pół dnia w Manili i lecimy do Doha, później z Doha do Warszawy i z Warszawy do Krakowa. Tylko że w Warszawie mamy naprawdę bardzo szybką przesiadkę, bo chyba około 2 godzin, więc to akurat będzie, żeby przejść imigracyjny, no bo to będzie pierwszy kraj w Unii Europejskiej, więc to troszeczkę chwilkę trwa, mam nadzieję, że przejdzie to sprawnie, no ale mam bilety łączone, więc raczej tutaj się nie powinienem o nic martwić. Więc na pewno wszystko jest zorganizowane. No ale w tym odcinku więcej pokażemy Wam, co tak naprawdę kupujemy do Polski, bo został nam ostatni tydzień i dzisiaj jest poniedziałek, więc dzisiaj wpadliśmy na pomysł, że żeby już nie czekać na ostatnią chwilę, to po prostu zrobimy to tak, że kupimy dzisiaj wszystkie rzeczy, które chcemy zabrać do Polski. A to się wiąże z tak zwanym kupieniem takiego pasalubong. Pasalubong to jest taki jakby Podarunek z podróży i w filipińskiej kulturze to jest naprawdę taki bardzo, bardzo ważny element podróżowania, bo każdy Filipińczyk czeka na coś takiego, znaczy no czeka, no wiecie, kto kupi, to kupi, ale większość ludzi kupuje. I to nie chodzi o to, że to ma być coś drogiego, co trzeba przywieźć, to ma być coś po prostu symbolicznego, że po prostu ktoś myślał o tobie podróżując. Tylko że no my oczywiście nie podróżujemy, to nie jest tak, że jedziemy na wakacje, jesteśmy na wakacjach i wracamy do domu, tylko no, my tutaj mieszkamy, no ale <laughs> na Filipinach. Ale tak czy inaczej Christine bardzo, bardzo personalnie do tego podchodzi. Dlatego my zawsze po prostu przywozimy pewnie z jeden bagaż, to jest wypchany w ogóle takimi pamiątkami z Filipin. I to mogą być różne rzeczy. My przeważnie przewozimy, zresztą pokażemy wam, co przywozimy, ale tak jak mówię, to są naprawdę symboliczne rzeczy. To nie chodzi o to, żeby to było drogie, chodzi o to, żeby było przyjemne i żeby ludzie w Polsce, nasi przyjaciele, znajomi, no i oczywiście rodzina pamiętali o tym, znaczy wiedzieli o tym, że coś im po prostu przywieźliśmy. No jest miły gest. No. My lubimy ogólnie przywozić pamiątki i prezenty z podróży, jak tylko lecimy, więc co roku przywozimy to samo. Ale w tym roku poszedłem o krok dalej, bo jak wiecie, my przywoziliśmy różne rzeczy i po prostu zrobiłem listę moich znajomych i część tych osób zapytałem się oficjalnie, słuchajcie, co chcecie tak naprawdę z Filipin? Bo możemy wam kupić różne rzeczy, no ale co roku jesteśmy i co roku wam coś przywozimy, więc może by było wygodniej, żebyście nam powiedzieli w tym roku, co tak naprawdę chcecie, co wam się podobało, czego używaliście i wtedy po prostu to kupimy i to przywieziemy, żeby był lepszy prezent dla was. No i tak też się udało zrobić i mam już taką listę przygotowaną. Christine, are you excited to go to Poland?
Yes.
Yeah, where are we going first?
To Poland?
<laughs> Yeah, what do you want to see first in Poland? Or what do you want to eat first in Poland?
Everything.
Everything. I want kebab and zapiekanki.
That's a pecan.
Emi wants zapiekanki?
And after Emmy, after Zapiekanki, where?
Tak? Oh, you see, it's close.
Oh, there's a guard.
Dobra, już wam tłumaczę, co tak naprawdę się stało. Ogólnie dzisiaj jest przygotowanie, dzisiaj nie ma Emilia normalnych lekcji, tylko ma takie jakby praktyki odnośnie tego zakończenia roku szkolnego, co będzie jutro. Więc Christine z nią poszła. Normalnie w poniedziałek byśmy pojechali sobie na śniadanie razem, takie wiecie, nasze rodzinne, no ale że dzisiaj nie będzie rodzinnego śniadania, to ja wpadłem na pomysł, że po prostu pojadę gdzieś i coś kupię do jedzenia, jakąś kawę dla mnie, jakiś sok dla Christine, bo ona kawy nie pije w ogóle, no i coś do jedzenia i po prostu zjemy sobie tam, jak Emilia będzie miała te przygotowanie, tą praktykę, trenowanie do tego zakończenia roku szkolnego, no bo tak, żebyśmy chociaż rodzinie ten czas spędzili. I ja niestety, ze względu na to, że jutro normalnie pracuję, no nie będę w stanie być na tym zakończeniu roku szkolnego. Gdyby to jeszcze bym wiedział dokładnie, o której godzinie będzie, tak żeby zobaczyć same ten występ, to pewnie bym się urwał, tylko że wiecie, to są Filipiny i ogólnie to pewnie będzie trwało z pół dnia I nie wiadomo tak naprawdę, kiedy będzie zakończenie tego roku szkolnego, więc brat Christine weźmie nasz samochód, zawiezie Christine, Emilię i najprawdopodobniej ciocię, bo ciocia też będzie chciała zobaczyć, jak Emilia kończy. Oczywiście dostanę z tego nagranie, w ogóle pewnie 3 miliony zdjęć, tak to znacie moją żonę i no i tak przynajmniej zobaczę, jak to zakończenie roku szkolnego wyglądało. No ale praca jest też dla mnie bardzo ważna, więc akurat, szczególnie jutro, więc akurat nie mogę się po prostu tak wyrwać na pół dnia albo wziąć wolnego. Zresztą ten urlop, wiecie, że przeważnie chcę wykorzystać w Polsce, ale tak lecimy w przyszłym tygodniu, no już w niedzielę już, więc ten urlop mi się na pewno przyda. Chociaż i tak, i tak zminimalizowałem maksymalnie ten czas, kiedy będę poza pracą, dlatego też zresztą w weekend lecę i wszystko powinno się fajnie udać, że tylko jeden dzień wolnego w sumie w zasadzie będę musiał wziąć. Nie wiem, czy w Polsce są takie same kanapki w Starbucksie, bo w Starbucksie w Polsce nie byłem bardzo, bardzo dawno, ale tutaj naprawdę też są jakieś fajne rzeczy. Podejrzewam, że bardzo podobne jak w Polsce, tylko ja nie wiem, co Christine chce. Ja może bym sobie wziął jakąś kanapkę. Egg ham, co to jest? Aha, Christine chce chyba to sausage roll. Ja sobie może wezmę jakąś chicken pesto. To może by było dobre. Dobra, tak zróbmy. Chicken pesto, niech będzie. No dobra, przyznaję wam się, że chyba pierwszy raz kupuję śniadanie takie pełne w Starbucksie. No i gdybym miał tutaj kupować codziennie śniadanie, to raczej bym z torbami poleciał. Bo takie śniadanie tutaj razem z dwoma napojami, wodą i no w sumie wziąłem 3 jakieś tam kanapki, no to prawie 1000 peso kosztowało, więc bardzo drogo. No ale dobra, raz na jakiś czas można coś takiego spróbować. To jest taka jakaś taka odskocznia i wszystko przynajmniej na wynos będzie ładnie zapakowane, więc to jest ten jedyny plus. Mogę to spokojnie zawieźć i jechać do Emilii szkoły z powrotem.
Proceed to the window, sir, for your payment. Thank you. For mine.
Christine sobie wybrała jakiś taki dragon fruit mango napój, coś dziwnego. A to jest jeszcze woda do picia w takiej fajnej butelce, która się chyba szybciej rozkłada, mam nadzieję. Thank you so much. Dobra, wszystko jest. Można jechać. Co jak co, ale trzeba im jedno przyznać. To jedzenie, pomimo tego, że jest drogie, no ale pachnie po prostu niesamowicie. Och, naprawdę. Aż się nie mogę doczekać, żeby tego spróbować. Dobra, ale jedziemy do Emily.
Z was pewnie kojarzy to miejsce, to jest Silliman University, tylko że to jest troszeczkę tak jakby inny kawałek tego kampusu. No, dlatego, że akurat Emilia ma tutaj gdzieś te treningi. Nie wiem za bardzo gdzie, Krystyna mi to tłumaczyła, jak słyszeliście wcześniej, chyba gdzieś tam po lewej, po prawej stronie. Nie mam pojęcia, gdzie to będzie, no ale mam nadzieję, że to... Ja muszę zacząć czasami ją słuchać, co ona mówi. Może to by było szybciej i lepiej. Ale nie wiem, gdzie są te dzieciaki. A tutaj kiedyś patrzyłem i podobno nie ma polskiej flagi. Tak. Informacyjnie. Chyba że ktoś z was chce sobie jeszcze raz przelecieć i sprawdzić, ale... No chyba nie. Dobra, gdzie to miało być? Chyba gdzieś po lewej. No dobra, poszedłem w złym kierunku, ale zobaczyłem tutaj, że jeszcze jakieś inne dziecko idzie mniej więcej w tym samym wieku, w tym samym uniformie, więc na pewno to dziecko idzie na tą samą próbę, można powiedzieć, generalną, więc będę ich po prostu śledził. Wiem, że to trochę może dziwnie wygląda, no ale oni na pewno wiedzą, gdzie to się idzie. A, i chyba dobrze mówią, dobrze idą. Tak mi Krystyna mówiła, tylko że ja jej oczywiście nie słuchałem, ale teraz już pamiętam. Naprawdę bardzo stary budynek. Aż ciekaw jestem, nigdy tam w środku nie byłem, więc zobaczycie go razem ze mną.
Emilia Lelaine L. Baran, Dumaguete City. Mary Yana Isabel A. Amahe.
No, my już skończyliśmy to przedstawienie, teraz jedziemy do domu. Krystyna już poszła wcześniej, bo musiała tam parę rzeczy pozałatwiać. Także my z Emilią jedziemy już, tak? Jedziemy do domu?
Tak.
No to świetnie. Gdzie jest nasz samochód?
Tak.
No dobra, to już otwieramy i jedziemy. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale przed każdą wielką podróżą zawsze niby wydaje się, że macie tak dużo czasu, że wszystko można załatwić tak naprawdę i będzie wszystko spoko. No ale później ten czas się kurczy, kurczy, kurczy i nagle dochodzi do tego, że praktycznie w ciągu jednego dnia trzeba wszystko pozałatwiać. No to u nas mniej więcej jest dokładnie tak samo. Właśnie czekam na dziewczyny, czekam jeszcze na Gabiego, na Nanaj. Jedziemy po kolei wszystko kupować. Wydawało nam się, że naprawdę mamy dużo czasu na wszystko, ale okazuje się, że raczej nie. Więc dzisiaj będziemy chcieli naprawdę bardzo dużo rzeczy pozałatwiać. Dobra, ja dalej na nich czekam. Pierwsze miejsce zaliczone. Byliśmy kupić jakieś etui na laptopa dla Christine, tego nowego Maca, którego ma, no bo chcę go zabrać do Polski, żeby tam oczywiście robić swoje rzeczy. Ale okazuje się, że akurat nie ma akurat tego rozmiaru. No oczywiście jest już za późno, żeby zamówić coś przez internet, no bo nie przyjdzie to w ciągu tygodnia. Niestety to są Filipiny, więc Problem wielki. Myśleliśmy, że tutaj mają na stanie. No akurat te rozmiarówki się skończyły z tym procesorem. No trudno. Teraz idziemy do Lee Plazy, czyli najbardziej popularnego sklepu w samym centrum Dumaguete, żeby kupić suszone mango, bo tam jest tego największy wybór, jakbyście chcieli wiedzieć. Nie wiem, czy cenowo też będą najlepsze, ale tam na pewno jest największy taki wybór takich całych paczek. Zresztą jak już będziemy w środku, to wam pokażemy. No i tak jak już pewnie wiecie, kuzyn Emily przyjechał do nas w odwiedziny z Bacolodu, więc będzie tutaj przez jakiś czas. Najprawdopodobniej będzie jeszcze dłużej niż my, bo my polecimy do Polski, a on tutaj pewnie zostanie jeszcze na wakacje. Także też będziemy jeździć z nim jeszcze w tym tygodniu w kilka różnych miejsc, więc też zobaczycie sobie na przykład jakieś tam ciekawe miejscówki. Myślimy, czy nie kupić jakichś jeszcze przypraw takich lokalnych. 115? No.
Yeah, lemon chicken.
So expensive.
This one is 30 plus.
Co to jest? Pad Thai?
Yes, pad Thai paste.
Daddy,
Okay, then take maybe 2 or 3. Or 4.
Daddy, can I get the candy there?
Maybe Carolina want it.
The red also, no?
Co?
Can I get the candy there?
Yeah. Which one?
Anything from there.
<laughs>
Anything.
And
No dobra, choose one. Gabi also can choose one.
have one each.
Ada may dito tumay tayo.
Yeah.
Go.
Okej, dobra, to Nanaj zostanie z dzieciakami, a my przynajmniej mamy chwilę czasu, żeby zrobić jakieś nasze zakupy. Znaczy, tutaj nie robimy dużych zakupów, bo tutaj tak naprawdę musimy tylko kupić to mango. Bo tutaj zawsze jest taki wybór, wiecie, takich pamiątek najlepszy, więc może akurat się uda coś znaleźć. No zobaczymy. No i tutaj jest taki kącik pasalubong, nie? Czyli te wszystkie cukierki, te wszystkie takie mango suszone.
Promo pack.
No i takie mają te promo paczki, nie? Z tym mango. A co to weźmiemy?
Drao.
O, okej.
Wala.
How much is this one?
Ilan ni? 245.
Okay, then take 5, 6.
245.
You choose? Co to jest? Mango? O, fine.
That's his favorite. I never tried these.
Dobra. No dobra.
This our
No dobra. No.
pickle.
There's a small one.
Okej.
Only one.
No to jeszcze coś tutaj musimy wziąć.
Look at this.
Co tutaj można by jeszcze wziąć? To są też, słuchajcie, fajne, ale tu mam chyba w sumie kilka Kilka mam takich.
For moms, doctors, no?
No, I don't know.
Come here together. Yeah, like the next day.
This one, I think about the herbs for that and mom.
It's the
Tomorrow I'm getting.
Moringa.
Oh my gosh. Elsa, Nana, and Olaf.
Dobra, to może weź. No, guyabano jest bardzo zdrowe, to może weźmiemy guyabano.
Or you can take also this one.
Yeah, I don't know if.
<laughs> Carolina.
Karolina? Myślisz, że Karolina? No dobra, to niech będzie Karolina. Ginger powder.
You have turmeric in Poland?
Yeah, but not so much. Okej, weźmiemy to jeszcze.
It's sugar free, yes.
Tak.
Okay.
I to są cukierki z mango. Mango balls. No to też weźmiemy.
Yeah.
No, trochę się już tego robi. This is the sour one, yeah? The good one, I think.
It's not so sour because they have.
But it's a green mango.
Yeah.
Dobra. Co jeszcze? What else?
Oh, those are cocoa chips.
Cocoa chips.
Yeah.
You have a promo pack here also.
Matrek, grandparents and parents.
No, to co? No dobra. To bierz.
Which one?
I don't know, which one is healthy.
Maybe this herbal mix.
No to bierz.
Is it the same?
Nie.
Right, Nana?
No.
And for your friends?
They want soap. So mamy już mydła. Mamy coś tam jeszcze. Dobra. Co jeszcze? No zaraz przejdziemy się i zobaczymy. Something else we need to buy here? No, only actually this one, yeah?
You want them to try this one?
No, I'm scared to be destroyed.
You buy the bubble wrap.
Ah. Może jeszcze trochę takich cukierków. Pineapple, suszone. No. Tutaj jeszcze, co tutaj jeszcze jest? To jest też mango w czekoladzie, tylko że sporo miejsca zajmuje i boję się, że to się roztopi. Żebym wolał jakieś inne kupić rzeczy, które na pewno przetrwają.
No to też jest spoko, ale to w sumie to jest to samo co w paczkach, podejrzewam.
The kids to try and for Julia.
Dobra, to jest ube, nie?
Julia likes this.
Mhm.
Something like this, huh?
Okay, then take two. Yeah, we promised to go for the small shopping, yeah? <laughs>
I told you to get the big one.
Oh yeah. A tutaj tak z ciekawości mogę wam pokazać, bo tutaj są wszystko importowane słodycze, które tak naprawdę wy macie w Europie. Więc
There's something for kids to play with.
co macie wszystkie importowane, czyli jak widzicie te wszystkie czekoladki, no to tych rzeczy akurat nie będziemy kupować, bo to tak naprawdę wszystko można dostać w Polsce.
Play with
A to są rzeczy takie typowo produkcji filipińskiej, takie na eksport. Ludzie to akurat lubią. Nie wiem, czy wam mówiłem, ale akurat nie przepadam tutaj kupować, bo tutaj zawsze są ogromne kolejki, jest mało kas. Znaczy jest dużo kas, tylko te kasy są po prostu nieczynne. I tutaj się zawsze stoi tak 3 razy dłużej niż w każdym innym sklepie. No ale tylko tutaj są te niektóre rzeczy, więc trudno, musimy sobie swoje odstać. No i już jesteśmy w hypermarkecie, to jest kolejny sklep na naszej liście, czyli w tym sklepie już zrobimy takie bardziej zakupy dla nas. Tutaj zdecydowanie mniej ludzi, nie wszystkie są produkty, tak jak wam mówiłem, pomiędzy tymi sklepami czasami jest różna różnica, jest różnica oczywiście w produktach, więc tutaj akurat kupimy takie przeważnie rzeczy dla nas, albo w Robinsonie. No tutaj jest też bardzo duży wybór, ale akurat tego mango i tych takich pasalubong, czyli tych takich rzeczy, co się kupuje na wyjazd do Polski, co my kupujemy, tutaj jest bardzo mało, niestety. Dobra, zrobimy zakupy i wracamy do domu. Taka jeszcze, słuchajcie, ciekawostka. To też zupa sinigang, jakby ktoś w Polsce chciał sobie zrobić. Nie wiem, czy w Polsce takie są dostępne, dlatego wolimy tutaj kupić. To, no, Krystyna uwielbia tą zupę, zresztą ja też i bardzo obcokrajowcy ją lubią, więc to naprawdę ciekawa opcja, jakby ktoś chciał w Polsce. My już wróciliśmy do domu i zakupy udane. Pokupowaliśmy w zasadzie wszystko. Teraz wystarczy to tak naprawdę spakować do naszych trzech bagaży, no bo Emilia też leci ze swoim 20-kilowym bagażem i zobaczyć, ile jeszcze mamy wolnego miejsca, żeby ewentualnie coś dopakować. W tym roku nie chcemy za dużo ciuchów brać do Polski, bo chcemy po prostu kupić tam jakieś nowe ubrania. Dodatkowo tak samo mamy tam zostawione już jakieś takie podstawowe rzeczy, więc to też nie przyjeżdżamy tak naprawdę bez niczego. Tam już mamy nasze rzeczy, które zostawiliśmy przez ostatnie 2 lata, więc na pewno będzie spoko i wystarczająco. Co prawda, jak pewnie zwróciliście uwagę, ja sprawdzałem wczoraj, to temperatura w Polsce nie jest aż taka wysoka. I chyba było 12 stopni, jak ostatnio sprawdzałem, koło godziny 4, 5 po południu, więc troszeczkę się boimy, że może być zimno, więc i tak byśmy musieli kupić coś bardziej ciepłego.
Ale tutaj jest, słuchajcie, jeszcze punkt kulminacyjny dzisiejszych zakupów, no bo tego wam wcześniej nie pokazałem, a to jest chyba najważniejszy zakup, jaki zrobiłem, lecąc do Polski. I co roku ten zakup robię, a to jest mianowicie, i to co panowie lubią najbardziej, Don Papa. Tak, słuchajcie, to jest najlepszy rum, jaki piłem na Filipinach i w Polsce ten rum importowany kosztuje 350 zł za tą butelkę. Tutaj kosztuje około 100 zł, jak znajdziecie dobrze na promocji, a jak bez promocji, to zapłacicie jakieś 110-115 zł. Więc naprawdę warto się opłaca się go po prostu przywozić z Filipin, no bo jest dużo, dużo tańszy. I teraz jeszcze ciekawostka taka druga, bo dzięki uprzejmości mojego dobrego przyjaciela Marcina, którego serdecznie pozdrawiam, z tego co wiem, to podobno miał okazję, znaczy na pewno wiem, że miał okazję dostać taki rum ode mnie, ale jego znajomy czy jego przyjaciel też miał taki rum, który kupił w Polsce. I podobno ten rum, pomimo tego, że butelka była taka sama i wszystko tak samo ładnie wyglądało, to różnił się smakowo znacznie od tego, który był przywieziony z Filipin. Więc nie wiem, co jest grane, ale pokażę wam jeszcze, jak butelka wygląda. Tada! Taka piękna buteleczka. To jest 0,7. No po prostu rum robiony na Negrosie, bo to jest z Bakalotu bodajże, z tego co kojarzę. Chciałbym się kiedyś tam udać do tej destylarni i zobaczyć, jak to tam po prostu powstaje, ale nie wiem, czy w ogóle tam są wycieczki organizowane. Muszę się dowiedzieć więcej na ten temat, ale na pewno bym tam chętnie pojechał i to zobaczył. No ale oczywiście można przewieźć litr alkoholu, takiego mocniejszego na głowę, więc akurat idealnie by się spasował tutaj taki jeszcze Tanduay, czyli podstawowy rum, o, który no nie smakuje jak ten. I ten, jeżeli byśmy kupili 0,7 w porównaniu do tego 0,7, to tego możemy kupić przynajmniej 10 butelek w cenie tego jednego. Więc jakościowo też, słuchajcie, to troszeczkę odbiega od tego rumu, ale to jest taki typowy element Filipin, który trzeba po prostu sprawdzić. I żeby była jasność, ja ten rum kupuję nie dla siebie, tylko dla przyjaciół albo dla rodziny, jeżeli ktoś po prostu będzie chciał, bo ten rum mogę sobie zawsze tutaj kupić na miejscu, a w Polsce rzeczywiście wydawać 350 zł za taką butelkę rumu, no nie. I to jest, tak jak mówię, taki dosyć specyficzny rum, bym powiedział taki troszeczkę z nutką wanilii, naprawdę idealnie przechodzi przez gardło, nie to, żebym zachwalał cały czas, ale chodzi mi o to, że ten rum i jego cena to oczywiście to jest taki rum, który się daje komuś naprawdę w bardzo wyjątkowych sytuacjach. To nie jest taki alkohol, który tutaj się pije na Filipinach codziennie, no bo jest oczywiście za drogi, ale taki na podarunek dla kogoś bardzo ważnego, kto na przykład doceni jakość takiego rumu, jak najbardziej wskazane. Dobra, ja już kończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję wam bardzo. Jeżeli macie swoje jakieś takie rzeczy, które zawsze przywozicie z Filipin, to dajcie mi znać w komentarzu, bo jestem ciekawy, a może jeszcze akurat coś kupimy i też przywieziemy, a może jakoś o czymś po prostu nie wiem. Dziękuję bardzo. Tutaj macie dwa filmiki z naszego kanału. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia za kilka dni.